Dzisiaj jest drugi trening, kiedy będę ćwiczył pod muscle upa i przygotowałem sobie trochę inne ćwiczenia niż ostatnio i zacznę od tego, że będę robić pięć serii po mniej więcej trzy powtórzenia wybuchowego podciągania, przynajmniej będę się starał jak najwyżej podciągnąć się. I między seriami będę odpoczywać trzy minuty. Zacznę najpierw od rozgrzewki oczywiście. No, rozgrzewka oczywiście musi być, bo ostatnio trochę mnie barki bolały po jednym ćwiczeniu. Pierwsza seria podciągania nie poszła mi jakoś najlepiej, ale to powtórzenie było dosyć dobre. Wydaje mi się, że musiałem się przyzwyczaić do tego ruchu i kolejne serie będą już coraz lepsze. O tych powtórzeniach nawet nie mówię, to wygląda jak zwykłe podciąganie teraz. Ale tu byłem już naprawdę wysoko, co było przed chwilą widać. Nawet w tym momencie też. To podciągnięcie było w miarę dobre i na tą serię chyba wybrałem najgorszy kąt, jaki mogłem. Więc szybko przejdę przez te podciągnięcia. W tym momencie, zobacz na to. Tak wysoko jeszcze się nie podciągnąłem nigdy. Tutaj masz porównanie pierwszego i drugiego podciągnięcia. Więc jak widać, siła mi już trochę wysiadła. I tutaj jeszcze sobie spróbowałem na grubszych rurkach. Jakoś dobrze mi to nie poszło, trochę kciuki mnie bolały. Ta seria była dosyć słaba. Szybko przez nią przejdę. Kolejnym ćwiczeniem, po tym co teraz zrobiłem, to będzie próby muscle upa na gumie. Próbowanie muscle upa na gumie jest dość dobre, bo tym ćwiczeniem uczę się dobrze ruchu. I dosłownie za pierwszym razem prawie zrobiłem tego muscle upa. Tylko czegoś mogę jeszcze nie wiedzieć, bo nie dało mi się przerzucić klatki na drążek, jak widać. I tu jeszcze jedna próba w tej serii. Prawie wyszło. Dosłownie, jak widać, cały czas mi coś nie wychodzi, żeby tu przerzucić klatkę. Staram się jak mogę, ale chyba jeszcze brakuje mi trochę mocy w plecach. Tutaj w ogóle zamachnąłem się jak mogłem, ale nic to nie dało. Cały czas się nie da. Próbuję z dwoma gumami może.
Nie, to jest takie trudne?
Nawet z dwoma gumami mam dalej problem się przerzucić na górę.
Nie, źle robię.
Może powinienem wypchać się trochę z tricepsa i klatki.
Jeszcze raz.
Ale oni to chyba...
To źle robię totalnie.
Oni inaczej to robią.
Tu jest przykład najgorszej formy, jaką mogłem zrobić. Praktycznie od zera. I jak widać, w ogóle nie da się przerzucić.
Tutaj są kółka i teraz będę robić podciąganie australijskie na kółkach, trzy serie.
Podciąganie australijskie wybrałem z tego powodu, że jest to dobre ćwiczenie na dobicie tych pleców na koniec i ogólnie samo w sobie dobrze rozbudowuje je do muscle upa na przykład.
Pierwsza seria jest zrobiona. No nie. No nie. Nie. Dobra, druga seria jest zrobiona. Dzięki za nagrywanie, bo spadło. Jeszcze jedna i koniec.
Na sam koniec zrobiłem jeszcze takie oto wznosy nóg do drążka. Też dobre do wzmocnienia brzucha. Oczywiście, żeby lepiej szły muscle upy, ale nie tylko. Jestem pod wrażeniem tej serii, bo zrobiłem aż siedem razy. Do tej pory mogłem tylko pięć albo sześć.
No i to tyle na dzisiaj. Już będę zbierał. Zachęcam do kolejnych filmów. Jutro powinien wejść film z drugiego treningu stania na rękach i zapraszam na mój serwer Discord oraz do subskrypcji. Pamiętaj, że nigdy nie za późno na zmiany. Zacznij dzisiaj, a nie jutro.